Istnieje wiele różnych obszarów na całym świecie, które są owiane tajemnicą. Jednak żaden z nich nie jest tak podejrzany, dziwny i przerażający jak Trójkąt Bermudzki. Dla tych z Was, którzy być może nie wiedzą, Trójkąt Bermudzki to obszar, który istnieje na Atlantyku pomiędzy Portoryko, Florydą i Bermudami. Łącząc te trzy obszary na mapie, tworzy się trójkąt, a w centrum tego trójkąta miały miejsce niezliczone tajemnice i nierozwiązane przypadki. Dzisiaj omówimy kilka dziwnych rzeczy, które mają miejsce w Trójkącie Bermudzkim. Pamiętaj, aby nacisnąć ten przycisk i włączyć powiadomienia, aby obejrzeć więcej świetnych naszych filmów. Zwróć uwagę na pierwszą rzecz na naszej liście. To jedna z najdziwniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek omawialiśmy. Igły kompasu szaleją. Jeśli kiedykolwiek planujesz wyruszyć w podróż przez Trójkąt Bermudzki, prawdopodobnie najlepiej zabrać ze sobą mapę, ponieważ nie możesz polegać na samym kompasie. Podczas podróży drogą morską lub powietrzną zawsze ważne jest, aby mieć przy sobie kompas. Jeśli jednak podróżujesz przez Trójkąt Bermudzki, użycie kompasu prawdopodobnie nie pomoże. To dlatego, że z jakiegoś powodu nieznanego nam kompasy nie działają poprawnie w Trójkącie Bermudzkim. W przeszłości wiele statków wykorzystywało gwiazdy do nawigacji do zamierzonego celu. Być może robią to nawet dzisiaj. Jednak korzystanie z gwiazd okazało się bardzo trudne w czasie złej pogody, dlatego żeglarze i piloci często polegają na kompasie lub systemie GPS. I tutaj leży problem. Większość nawigatorów w dzisiejszych czasach używa cyfrowych systemów GPS, aby dostać się do celu, ale czasami systemy te zawodzą lub działają nieprawidłowo podczas podróży przez Trójkąt Bermudzki. Co powoduje te dziwne zdarzenia? Najbardziej prawdopodobną przyczyną tych dziwnych anomalii według naukowców są wulkany, które mogą znajdować się pod powierzchnią. Wysunięto teorię, że jeśli wulkany istnieją pod powierzchnią wody, mogą zawierać wystarczająco dużo żelaza, aby kompasy zasadniczo się namagnesowały, przez co ich odczyty były niedokładne. To jednak tylko teoria. Kryształowa piramida. Jedno z najbardziej palących pytań dotyczących Trójkąta Bermudzkiego jest bardzo proste. Co powoduje tak wiele dziwnych wydarzeń?
Z biegiem lat statki czy też samoloty nagle zniknęły, a nawet pojawiły się doniesienia o UFO. Pytanie brzmi, co wydaje się być źródłem tych wszystkich dziwnych zjawisk? Cóż, na pewno niewiele wiemy o trójkącie, ale przez lata pojawiły się dziesiątki teorii. Niektóre z najpopularniejszych mówią, że może dochodzić do wycieku metanu z głębi Ziemi, który jest wentylowany wewnątrz trójkąta. Inna teoria twierdzi, że w okolicy występuje silne przyciąganie magnetyczne, które może łapać samoloty lub statki, a przynajmniej obracać ich kompasy w złym kierunku. Inne teorie mówią nawet, że może być tam obecne promieniowanie infradźwiękowe. Jeśli to prawda, może to wyjaśniać ataki paniki, których doświadczają tam niektórzy ludzie. Istnieje jednak jeszcze dziwniejsza teoria, która w ostatnich latach zyskała na popularności. To teoria twierdząca, że może istnieć starożytna piramida obcych zakopana głęboko pod powierzchnią wody. Niektórzy eksperci i teoretycy spiskowi uważają, że gigantyczna kryształowa piramida mogła zostać umieszczona na głębokości około 2000 metrów w oceanie, służąc jako centrum dla istot pozaziemskich. Szczerze mówiąc, nikt nigdy nie odkrył żadnych śladów piramidy zakopanej pod powierzchnią wody. Z tego powodu większość ludzi w to po prostu nie wierzy. Jednak wydarzyły się już dziwniejsze rzeczy i naprawdę nie wiemy, co może leżeć pod powierzchnią oceanu w tym miejscu. Trójkąt Bermudzki porusza się. Jednym z najbardziej niepokojących faktów dotyczących trójkąta jest to, że z biegiem lat trójkąt wydaje się poruszać. Pewien naukowiec zaczął zagłębiać się w historię trójkąta, a także historię świata, jaki znamy. Jak na pewno już wiesz, bieguny magnetyczne świata mogą się zmieniać w czasie, powodując zmianę pogody w niektórych obszarach. Na przykład gorące obszary mogą nagle stać się zimne, a zimne miejsca mogą nagle stać się gorące. Od tysięcy lat dzieje się to bardzo powoli. Z tego powodu niektórzy naukowcy obawiają się, że wraz z przesuwaniem się biegunów trójkąt bermudzki może również zacząć się poruszać. Jeśli tak się stanie, istnieje szansa, że te dziwne anomalie zaczną pojawiać się na lądzie, a nie w oceanie. Kiedy tak się stanie, wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych może mieć poważne kłopoty z nawigacją. Teoria ta wynika z tego, że niektórzy badacze uważają, że Trójkąt Bermudzki jest siedliskiem dziwnej aktywności ze względu na przyciąganie magnetyczne. Wydaje się, że większość naukowców zgadza się, że to naturalny magnetyzm Ziemi powoduje tak wiele z tych dziwnych zdarzeń. Jednak opinie różnią się co do tego, co konkretnie powoduje tę anomalię magnetyczną. Smutne jest to, że możemy nigdy się nie dowiedzieć. Odkrycie prawdziwej przyczyny tak wielu niewyjaśnionych zniknięć może zająć tysiące lat.
Krzysztof Kolumb udokumentował dziwne wydarzenia. Aby naprawdę spojrzeć z innej perspektywy na to, jak dziwny jest Trójkąt Bermudzki, musimy przyjrzeć się bliżej historii. Jeśli ukończyłeś szkołę podstawową, a jestem pewien, że większość z nas już to zrobiła, prawdopodobnie pamiętasz niejakiego Krzysztofa Kolumba. W cokolwiek wierzysz na temat Krzysztofa Kolumba i jego wielu szeroko dyskutowanych osiągnięć, przez wiele lat mówiono, że był pierwszą osobą, która odkryła Amerykę w 1495 roku. Bardzo interesujące jest, że nawet te wszystkie lata temu Trójkąt Bermudzki był tak samo tajemniczy jak dzisiaj. Krzysztof Kolumb opowiedział historię o tym, jak on i jego załoga podróżowali przez trójkąt na Santa Maria. Mówi, że kiedy przepływali przez ten obszar, zauważył jasne światło, które wydawało się unosić na niebie. Z pewnością nie była to gwiazda, ale nie mógł stwierdzić, co to dokładnie jest. Gdy on i jego zespół obserwowali światło, zaczęło ono unosić się coraz wyżej, aż w końcu zniknęło. Mniej więcej w tym samym czasie nad okolice zaczęły wdzierać się straszliwe sztormy, niemal powodując zbaczanie statku z kursu. Gdy patrzyli, jak światło unosi się w powietrzu, kompas zespołu zaczął działać nieprawidłowo. Pod koniec Kolumb i jego zespół zdołali wydostać się z obszaru bez szwanku i spotkali jedynie burze i problemy z kompasem. Mimo to udało mu się na wiele lat wyryć swoje nazwisko w amerykańskiej historii. Morska Królowa Siarki. Jak pewnie się domyślacie, lista statków, które zaginęły w Trójkącie Bermudzkim, jest ogromna. Ta lista wydaje się być długa, zwłaszcza gdy weźmie się pod uwagę statki, które mogły zniknąć wiele dziesięcioleci temu. Jeden ze statków na tej liście stał się znany jako Królowa Siarki. Ten statek przewoził około 15 tysięcy ton siarki do portu Norfolk. Ci, którzy pracowali w porcie, z niepokojem oczekiwali przybycia statku, jednak ten nigdy nie przybył. Wkrótce ekipy ratownicze zostały wysłane na poszukiwania statku. Nigdy nie udało im się znaleźć statku ani całej siarki, którą przewoził. W końcu, po przeszukaniu ponad 350 tysięcy mil kwadratowych, statek uznano za zagubiony na morzu i nigdy więcej go nie widziano. Znaleziono jedynie kilka kamizelek ratunkowych, róg i kilka małych części, co wskazuje, że statek mógł w pewnym momencie zatonąć. Jednak nigdy nie zostało ustalone, co spowodowało zatonięcie.
Tajemnicza wyspa. W 2017 roku mieszkańcy północnej Karoliny w Stanach Zjednoczonych byli zszokowani, gdy zauważyli, że na środku oceanu nagle utworzyła się duża wyspa. Wyspa znajdowała się zaledwie kilka mil od wybrzeża stanu i wydawało się, że pojawiła się nagle. Ta wyspa znajdowała się tuż na skraju Trójkąta Bermudzkiego, co czyniło ją jeszcze bardziej przerażającą. Od momentu odkrycia wyspa została nazwana Shelley Island. Ma około 1,5 kilometra długości i tutaj robi się bardzo dziwnie. Po tym, jak miejscowi zaczęli przyzwyczajać się do nowej wyspy, nagle ponownie zatonęła. Chociaż, co było dziwne, pojawiła się z powrotem około 6 miesięcy później. Naukowcy uważają, że ta dziwna sytuacja jest najprawdopodobniej spowodowana dziwnie silnymi prądami płynącymi przez oceany. Prądy te są wystarczająco silne, aby wyspa pojawiała się i znikała na wiele miesięcy. To, co sprawia, że jest to nieco niepokojące, to fakt, że duże formacje piaskowe mogą zacząć odrywać się od nowo odkrytej wyspy, co skutkuje pojawieniem się kilku mniejszych wysp w miarę upływu czasu. Mogą one ostatecznie stanowić zagrożenie dla statków, ale w większości przypadków nie powinno stanowić to większego problemu. Mieszkańcy są najbardziej zaniepokojeni tym, co może się stać, jeśli wyspa nie pojawi się ponownie w przyszłości. Zniknięcie rodziny. Ta historia jest bardzo dziwna, ponieważ naprawdę pokazuje, jak szybko Trójkąt Bermudzki może uderzyć i siać spustoszenie. Mała czteroosobowa rodzina podróżowała przez Trójkąt Bermudzki po krótkich wakacjach w Puerto Rico. Wracali do domu na Florydę, co oznaczało, że większość ich podróży miała odbyć się w Trójkącie. Jednak gdzieś po drodze samolot rodziny zgubił się i zniknął z radaru. Rodzina wystartowała dokładnie o godzinie 11, o 14:10 nagle zniknęli z radaru i nigdy więcej ich nie widziano. Centrum sterowania nigdy nie otrzymało żadnych telefonów alarmowych, ani nie miało żadnego kontaktu z samolotem w momentach poprzedzających zniknięcie. W końcu na pobliskim brzegu zaczęły pojawiać się duże ilości gruzu. Miejscowym udało się znaleźć nawet miejsce, które wyglądało jak miejsce lądowania, chociaż nigdy nie zostało to potwierdzone. Co gorsza, nigdy nie odnaleziono również ciał rodziny. Nie wiemy, czy samolot rozbił się w oceanie, czy też mogło stać się coś znacznie bardziej tajemniczego. Bo do dziś sprawa rodziny Ulrichów pozostaje nierozwiązaną zagadką.
Wrak statku kosmitów. Powszechnie wiadomo, że żadne statki czy samoloty, które giną w Trójkącie Bermudzkim, nigdy nie są więcej widziane. Chociaż nie wiemy, co stało się z tymi statkami, większość ludzi zakłada, że prawdopodobnie zaginęły w oceanie z powodu jakiejś strasznej katastrofy. Ale to tylko teoria. W rzeczywistości mogło im się wydarzyć wszystko, może nawet porwanie przez kosmitów. Może to brzmieć jak szaleństwo, ale poczekaj, a zrozumiesz, dlaczego niektórzy ludzie wierzą, że Trójkąt Bermudzki może naprawdę posiadać właściwości pozaziemskie. Mówiliśmy już o dziwacznej teorii o kryształowej piramidzie, która rzekomo może znajdować się na tym obszarze. Chociaż istnieje jeszcze więcej teorii dotyczących dziwnego obiektu, który większość ludzi nazywa statkiem, który został znaleziony w tym obszarze kilka lat temu. Niewiele wiemy o tym tak zwanym statku, ale niektórzy twierdzą, że był on niewiarygodnie duży i miał podobno w sumie około 90 metrów. Żeby było jeszcze dziwniej, nie był to typowy statek, który podróżowałby przez ocean. Mówi się, że obiekt wyglądał jak konstrukcja przypominająca kopułę, która miała kilka cylindrycznych szybów wystających z góry. Wszyscy, którzy byli świadkami dziwnego obiektu, byli zdumieni tym, co zobaczyli, ponieważ był on niepodobny do niczego, co kiedykolwiek widzieli. Mimo że obiektu nie było tam wcześniej, gdy odkrywcy podróżowali po okolicy, ci, którzy go zauważyli, widzieli, że był pokryty koralami i algami, których nagromadzenie zajęłoby niezliczone dziesięciolecia. Z tego powodu założono, że statek musiał tam być od bardzo dawna. Jeśli nie, musiał nagle wynurzyć się z oceanu, co sprawiło, że wydarzenie stało się jeszcze bardziej przerażające. Ci, którym udało się zobaczyć statek, twierdzili, że możliwe, że obiekt miał ponad 5000 lat, ściśle sądząc po stopniu rozkładu, który już się rozpoczął. Ci, którzy wolą bardziej fantastyczne wyjaśnienie, uważają, że obiekt ten mógł być pozostałością statku kosmicznego obcych, który rozbił się na Ziemi wiele lat temu. Jednak do dnia dzisiejszego to dziwne zjawisko nie zostało rozwiązane. Dzięki za oglądanie. Jeśli znasz jakieś inne przerażające zdarzenia w Trójkącie Bermudzkim, których nie omówiliśmy w tym filmie, podziel się nimi w komentarzach poniżej. Pamiętaj, aby nacisnąć ten przycisk i włączyć powiadomienia, aby obejrzeć więcej naszych filmów.